Słuchaj, ja już nie wiem. Może nie pójdę.
Jody, sama chciałaś tu przyjechać, co nagle zmieniłaś zdanie?
Nikogo tam nie znam. Nie polubią mnie i... A ta sukienka jest tragiczna. Jedźmy stąd.
Weź głęboki wdech. Nie masz się czego bać. To tylko urodzinowa impreza. Na pewno wszyscy cię polubią. Zobaczysz, wybawisz się, poznasz nowych ludzi. Śmiało. O, nie zapomnij o prezencie. To tomik wierszy Poego. Biały Kruk, bardzo, bardzo stary. Spodoba jej się. Nie martw się. Zobaczysz, będzie dobrze. Przyjadę o 5:00. To cześć.
Cześć, Jody, chodź.
Cześć.
Ej, Kirsten, idziesz? Śpieszę się. Chodź, Jody, śmiało.
Hej, Jody, tak? Chodź, są dziewczyny z mojej szkoły i znajdzie się kilku w miarę fajnych kolesiów. Prezent dla mnie? Super, dzięki.
Wychodzę, skarbie, zajmij się gośćmi i nie róbcie głupstw, dobrze?
Oczywiście, mamusiu, jak chcesz. Ach, w końcu sobie poszła. Hej wszyscy, to jest Jody z sekcji czwartej. Pracuje z moją mamą.
Sekcja czwarta. Do spraw paranormalnych.
Wow, a co robisz? Zginasz łyżki i gadasz z duchami? Takie rzeczy?
Nie. Nie.
Wow, czas na imprę! Idę po browary, chłopaki żaluzje, dziewczyny świeczki. Jody, idź, zajmij się muzą. Czas zaszaleć!
Co to za padaka? Suń się. Puścimy teraz coś z tego wieku, coś do tańca.
Tydzień kitrała mnie pod łóżkiem. Matka w ogóle nie zagląda do mojego pokoju. Kompletnie nic nie kuma.
Kirsten, jesteś genialna.
Chcesz jedno?
O, tak, dzięki.
Hej, tylko się nie udław.
Pewnie jej pierwsze piwo.
Nie. Wcześniej już piłam.
Ależ oczywiście.
Chcesz macha?
Jasne.
O, pierwszy buch, co? Mnie też tak ścięło.
Wszystko okej, Jodie? Dziwnie się zachowujesz.
Ale zbladłaś. Czy wszystko w porządku? Nie wyglądasz zbyt wyjściowo.
O, zaczynam się ciebie bać.
Wszystko okej, Jodie?
Wiem, co myślisz. Co my tu w ogóle robimy? Ja już sama nie wiem. Tak, pamiętam, mówiłeś mi. Ale chciałam zobaczyć, jak to będzie. Gdzieś wyjść, kogoś poznać. Ale jednak się zawiodłam.
Cześć. Jestem Matt. Jodie, tak? Nie widziałem cię wcześniej w szkole. Ty nie uczysz się w bazie.
Mama inny tok nauczania, <laughs> taki indywidualny. Trochę to nudne, <laughs> bo nie widuję się z ludźmi w moim wieku. Ale już się przyzwyczaiłam.
<laughs> Więc pracujesz z mamą Kirsten?
Nie znałam wcześniej Kirsten. Jej mama pracuje w mojej jednostce, no stąd zaproszenie.
Ja 2 lata temu z Londynu przeprowadziłem się tutaj. A ty? Gdzie wcześniej mieszkałaś?
W Nowym Jorku?
Nowy Jork jest zajebisty. Świetnie się tam bawiłem. Masz jakieś hobby? Robisz coś dla zabawy? Ja lubię surfować i gram w kapeli z kumplami. A ty co cię kręci?
Pewnie mnie uznasz za nudziarę. Ale lubię czytać i uprawiać sport. <laughs> Ale nie mogę opuszczać bazy, więc no, to mnie ogranicza.
Czy mogę cię o coś spytać? Czemu jesteś w sekcji czwartej?
Wolałabym o tym nie gadać.
Sorry, debil ze mnie. Mam nadzieję, że się nie pogniewałaś.
Nie. Nie, spoko.
Super. Wolny kawałek. Zatańczysz ze mną?
Jasne.
Wiesz, pewnie słyszysz to na okrągło, ale jesteś bardzo ładna.
Dzięki.
Nie jesteś jak inne dziewczyny. Masz w sobie coś wyjątkowego.
Można tak powiedzieć.
I can't keep up with you, but do I want to? Try to annoy I don't know what to do. Try so hard, keep my head above water.
Ludzie, ludzie! A niech Jodie zaprezentuje nam swoje nadprzyrodzone supermoce.
Nie, nie, ja nie.
Świetny pomysł, podoba mi się.
Ach, zapomnij, to ściema.
No dalej, Jodie, pokaż, co potrafisz.
Właśnie, Jodie. Zademonstrujesz coś?
No dobrze.
No, to co nam pokażesz, Jodie?
Aiden, proszę. Pomóż mi szybko.
Uuu, już się boję, zlałem się w gacie. <laughs>
Zamknij się, Steven. Tam. Widziałam coś.
Co ty gadasz, tam nic nie ma.
Naprawdę.
Ale zimno. Co jest grane?
Cholera, stary, co to było?
Kurwa! Stół. Patrzcie na stół. O ja, niezła schiza.
Okej, mam dość.
Tak, ja też.
Naprawdę wystraszyłam się.
Nie chciałam nikogo wystraszyć. Sorry, ale wy tak nalegaliście, więc... No.
<laughs> Okej, Wiara, czas na wspaniały tort i co najważniejsze, na moje urodzinowe prezenty. Właściwie tort nie zając, najpierw prezenty. Buziaczki Jen, cmok, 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 cmok. Kochana jesteś, to pewnie getry. Stringi, skąd wiedziałeś, że takie chcę?
Możesz przestać podbierać mamie.
Teraz znajdziesz sobie fajnego chłopaka.
Mój przyszły kochanek, dziękuję ci za dodatkowe doznania.
A to co?
Stara książka. Ach, dziwnie pachnie.
To rzadki zbiór wierszy Edgara Allana Poe.
Edgar Allan kto?
Co, zwinęła się z biblioteki swojego dziadka?
Nie, to prawdziwy biały kruk.
Tak, jak twoja kiecka.
Nie no, czy to jest jakiś żart? Przyszłaś tu tylko po to, żeby sprezentować mi to badziewie?
Myśli, że jest cwana, a jest królikiem doświadczalnym.
I do tego stukniętym.
Ta. Cały wieczór łaziła za mną jak pies. Miała chcicę.
No, i jeszcze puszczalska.
Zaprosiłam ją tylko dlatego, że matka mi kazała.
Ta, to zwykła zdzira. I czarownica. Powinniśmy coś jej zrobić.
Co się robi z wiedźmami? Pali się je.
Brać ją!
No dalej, mroczna czarodziejko, użyj swojej wielkiej mocy.
Proszę, proszę, wypuśćcie mnie!
Od początku chciałam to zrobić.
Błagam was, wypuśćcie mnie stąd!
Czy ktoś powiedział tort?
Tyle wrażeń, że aż zgłodniałam.
Tak, jedziemy z tą imprezą.
Wypuśćcie mnie! Proszę. Duszę się! Pomóż mi! Dalej zrób to.
Świetnie, bardzo zabawny, Steven.
Hej, to nie ja! Tym razem to nie ja!
Może to Jody? Ma do nas żal.
Nie bądź śmieszna, musiałoby być czarownicą. Na pewno da się to jakoś wyjaśnić.
To jakiś obłęd. Spadam stąd.
Nie zostawiaj mnie!
A ja też idę. Drzwi zacięły się.
Niemożliwe, postaraj się!
Są zamknięte!
Spokojnie, nie panikujcie. Okna! Otwórzcie okna!
Zamknięte!
Ludzie, jeśli to kawał, to nie jest śmieszne.
Nie boimy się twoich głupich sztuczek, Jody. Słyszysz?
Ktoś tu jest! Wiem, że ktoś tu jest!
Kurwa! Kurwa!
Co to?
Uwaga!
Spadam stąd.
Musimy stąd wiać! Co się kurwa dzieje? O tam!
Wystarczy już. Dostali nauczkę. Szybko chodźmy.
Kurwa! Kurwa!
Kto to?
Kurwa!
Boże, co się stało?
Chciała nas zabić, to diablica, diablica!
Chodźmy, Jody. Wracajmy już.
Przestań, Aiden, przez ciebie mam kłopoty. Uspokój się.
On zastąpi doktora Matthewsa i będzie się tobą opiekował. Wydaje się miły. Bardzo chcę cię poznać. Śmiało idź. Czekam tu na ciebie.
Cześć, Jodie. Śmiało. Nazywam się Nathan. Nathan Dawkins. Pomyślałem sobie, że byłoby bardzo dobrze, gdybyśmy nieco lepiej się poznali. Oczywiście, jeśli będziesz miała na to ochotę. Jodie, moja praca to badanie różnych dziwnych zjawisk. Próbuję je wyjaśniać. Jak to, co przydarza się tobie. Prawda, Jodie? Mama mówiła, że masz niewidzialnego przyjaciela. Rozumiem, że możesz nie chcieć o tym rozmawiać. Ale gdybyś chciała, może mógłbym ci pomóc. Twój przyjaciel od dawna ci towarzyszy? Od urodzenia? Czy to jest duch? Albo dusza kogoś, kto już umarł?
Może go narysujesz? A mógłby coś zrobić? Ty mówisz mu, co ma zrobić, a on to robi?
Nikt nie może powiedzieć Aidenowi, co ma robić. Jest jak lew w klatce. Jesteśmy razem. Nie może odejść. To bardzo go denerwuje. To nie moja wina. Też chcę, żeby sobie poszedł. Czasami to się go bardzo boję.
Czy on ci to zrobił?
Nie. To były potwory.